Witanko. No ja jeszcze, jeszcze z latarkami powiem wam, że no na razie się zajarałem na te latarki tymczasowo, chociaż ogólnie też bardziej lubię temat yy, sprzętów grających, zwłaszcza radiomagnetofonów i tak zwanych boomboxów, a nawet głośników, niż tych latarek. No i oczywiście tych sprzętów grających mam o wiele więcej niż latarek, no ale tymczasowo mam fazę na latarki, a dzisiaj chciałem wyjaśnić co po niektórym, bo widzę, że niektórzy nie rozumieją, jaka jest różnica między flooderami, czyli takimi rozlewaczami światła o potężnej mocy, ale nie tak dużym, dużym dystansie, jak throwerami, czyli takimi yy, rzutnikami światła, skupionego światła w dal. Nie ma to dużej mocy, ale o wiele dalej to świeci. No i tutaj dla przykładu mam kilka takich latarek mm, Sofirn S P siedemdziesiąt. To był mój pierwszy taki jakby mały throwerek, ale też ma dosyć, dosyć bogate, takie szerokie ten krąg światła taki po bokach, że to jest taka latarka pośrednia, może służyć i jako throwerek, i, i jako taki, no trochę taki, no pół, pół, taki półśrodek, no trochę throwerek, trochę fluderek, ale bardziej jednak jako throwerek taki, bo jak widać tutaj też mamy taki skupiony prom-, promień fajny. No i Haikelite H K dziewięćdziesiąt, też już taki bardziej, bardziej typowy thrower. Tutaj już mamy mniej tego światła na boki, ale też jest jeszcze taki spory kwiatek, bo no tutaj kwiatek tworzą te trzy takie reflektorki i, <clears throat> i to tak wygląda, jakby był taki kwiatek świetlisty, nie takie równomierne koło, tylko taki jakby, jakby kwiatek. O. On jest trochę węższy, to boczne światło jest trochę węższe niż w Sofirmie, ale skupienie tego środkowego promienia jest mniej więcej podobne jak w Sofirmie. Tylko że no, w Sofirmie mamy tylko pięć i pół tysiąca lumenów i dystans do, do siedmiuset metrów. Ale e, zauważcie, ile światła to daje w dół, na przykład na podłodze, kiedy mm, odbija się to światło od sufitu. To było od pięciu i pół tysiąca lumenów światło odbite, a od Haikelite'a na maksa osiemnaście tysięcy lumenów. <clears throat> Dużo więcej światła się odbija już yy, na podłodze, czyli widać tą różnicę mocy. No i ta przy tych osiemnastu tysiącach lumenów na tych diodach S B T dziewięćdziesiąt w wersji drugiej świeci do dwóch kilometrów, a taki Sofirn na diodzie X H P siedemdziesiąt w wersji drugiej świeci tylko do siedmiuset metrów, czy tam do siedmiuset kilku kilkudziesięciu, coś bardzo podobnie jak Olight X dziewięć R, tylko że Olight X dziewięć R jest takim trochę bardziej rozlewaczem światła i jest o wiele więcej światła na boki. W tej chwili Olighta X dziewięć R nie mam przy sobie, jest w plecaku do pracy spakowany. I tutaj typowy taki fluder, rozlewacz światła, gdzie jest masa światła na boki, w koło. Chociaż też jest takie słoneczko szerokie, yy, oznaczone, ale ogólnie tutaj jest masa światła na boki. Hmm. Także zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj, no tak jest, taką skrajną różnicę wam pokażę między takimi latarkami. Tutaj mamy tylko siedem i pół tysiąca światła, moc, moc, moc taka skupiona na środku. Tylko siedem i pół. Tutaj mamy aż osiemdziesiąt, czyli dziesięć razy więcej światła, ale takiego rozlazłego, nieskoncentrowanego. I zobaczcie, mimo że tutaj jest dziesięć razy, a nawet no prawie że jedenaście razy więcej mocy, dwanaście praktycznie, no dziesięć razy siedem i pół tysiąca lumen mamy siedemdziesiąt pięć, no to prawie jedenaście razy większa moc jest tutaj. Zobaczcie, poświecę tą osiemdziesięciotysięczną lumenową latarką na sufit i pokażę wam, jak taka siedmiu i pół tysięczno lumenowa się przez nią przebija tym środkiem. O! osiemdziesiąt tysięcy lumenów wali na sufit. A teraz poświecę. Oj, tam mi padła już, pada akumulator. Ale no to będzie widać wyraźnie. Spróbuję jeszcze na chwilę tam włączyć to turbo. Teraz tutaj włączyłem turbo w Astroluxie. I jeszcze na chwilę, zobaczcie. Ta tutaj i tak się przez nią przebi- przebiła. <laughs> Mimo że tu jest dziesięć razy mniejsza moc, ale skupione światło. I ta latarka się przebija przez, yy, przez te osiemdziesiąt tysięcy lumenów, bo światło jest skupione. Wczoraj wyskoczyłem właśnie z tą latarką yy, do ziomków, którzy siedzieli sobie na ławeczkach. No, jeden zobaczył, mówi, e, słabo, słabo, mówię, ale nie, nie, to nie o to chodzi. Yy, to nie daje tak dużo światła jak, jak yy, poprzednie latarki, jakie wam pokazywałem, między innymi właśnie yy, Acebeam X siedemdziesiąt pięć. Tutaj chodzi o to, że to światło jest skupione. Pokazałem na kościele. No fakt, drugi ziomek mówi, o, mój kumpel ma lepszą, bo tam ma jakiegoś rozlewacza światła, mówi, o, to jak poświeci, to wszystko w koło jest jasne. Mówię, no tak, bo to są właśnie dwa typy latarek. Fludery, takie rozlewacze światła. Robią wrażenie, ale na, hmm, na nie, niezbyt dużą odległość. I takie throwery, które mają mniej mocy, ale robią wrażenie na, na dystansie.
No i yy, poświeciłem na kościół. No i ziomek mówi, a no faktycznie, mówi, ta jest lepsza, bo mówi, bo, bo taka jak miał mój kolega, czyli jakiś tam rozlewacz światła, to tak świeci mocno, ale nie wiadomo gdzie, nie? A to świeci gdzieś w konkretne miejsce, daleko w siną dal, bo tu jest skoncentrowane światło. Ale kurczę, dobra, kończę ten filmik, bo ktoś do mnie dzwoni, także to było tak w pośpiechu. Na razie zmykam, hejka. No dobra, jeszcze zrobię dogryweczkę, dogryweczkę taką podsumowującą. Także no, o ile rozlewacze światła mają potężną moc, ale no nie mają, nie mają takiego rażenia. Yy, można by je porównać na przykład do broni. Taki, taki thrower na przykład mógłby być porównywalny do jakiegoś miecza, który tnie, sieka, jest bronią potężną, ale lekką. Chociaż no w, w, w odniesieniu do latarek to akurat ta waga, masa latarki tutaj jest na odwrót, no bo taki thrower to akurat jest bardzo ciężka, czterokilogramowa. Ale no już nie patrząc na latarkę, na jej korpus, tylko na same światło. Same światło jest jakby porównać do broni, czyli to, co ta latarka generuje, to sam promień świetlny można by porównać z takiego throwera do, do miecza, a z takiego floodera, czyli takiego rozlewacza światła, do jakiejś broni obuchowej. Ciężka, mocno tłucze, ale tylko, no wiecie, takie ob- obrażenia, kurcze, yy, <laughs> no takie jak bronią obuchową, no rąbniesz w coś, yy, ale tego nie przetniesz, no. Dobra, bo już tutaj zaczynam się motać, no ale to mniej więcej taka analogia, no jakby porównywać do broni, to takie throwery są bardziej jak takie miecze świetlne, lekkie, kompaktowe, ale też zabójcze. A takie właśnie floodery są jak taka broń obuchowa, jak taki wielki młot Thora, bardzo ciężki, ale no nie, nie tnący, tylko kruszący, rozwalający wszystko w koło. To tak samo właśnie jak to y, świeci tak w koło, nie na duży dystans, hmm, ale rozświetla całą okolicę w promieniu dosłownie stu osiemdziesięciu stopni. A taka świeci wąskim światłem, no już nie licząc tego bocznego koła, które, które też świeci na dobre kilkadziesiąt metrów, ale ogólnie główny promień świeci wąskim, ale bardzo dalekim światłem. No i może trochę tutaj już namieszałem, ale dobra, niech, niech już sobie będzie. Także no, teraz już mogę zakończyć to podsumowanie, to porównanie.